No to tutaj proszę zobaczyć takie małe magnetyczne szachy radzieckie i polskie z PRL-u. Te radzieckie, no mniejsze. Oczywiście to nie spada. Takie jednoczęściowe, nie składane, tylko wkładane. Można sobie nad głową trzymać. To jest co napisane. Cena 3 ruble 40 kopiejek to kosztowało. Tak to wygląda. O, takie pudełko. To się... Czyli no ukraińskie, radzieckie, tak? Bo Dniepropietrowsk, teraz to się miasto nazywa Dniepr, Dnipro po ukraińsku. To miasto, które chyba najwięcej razy w historii z europejskich miast zmieniało nazwę, bo przecież to była twierdza Kudak, potem to był Jekaterynosław, potem to był Dniepropietrowsk, a teraz to jest Dniepr, milionowe miasto nad Dnieprem. No i tu wkładamy i takie prawie kieszonkowe szachy z tego były. To się kleiło, bo ubiłem jak spadły, ale powinno się do pudełeczka zmieścić. O. No. I elegancko. I to jest taki gruby radziecki plastik. No to się będzie kleiło dalej. No to są te polskie. Aż się zjechały. To ja doklejałem główki gońcom, bo się odkleiły. Ta jest kupiona w latach 80. XX wieku. Ta jest chyba z lat 70. XX wieku. No, większa, ale wciąż taka pociągowa, kieszonkowa. Ustawmy, zobaczmy, czy to wszystko jest. Ile ona na niej partii zagrano? 7, 8, dobra, to są białe. No i to też taki mocny magnesik jest w końcówkach. Właśnie, to jest takie ugryzienie, no ale niższy jest hetman i szerszą ma tę koronę zawsze. Król jest zawsze wyższy, jak nawet trochę był ugryziony, to zostało. Nie musi być krzyż, no bo to te czasy socjalistyczne czy w Związku Radzieckim radzieckie, że jak się dało, jak była opcja, to nie dawali krzyżyków nad królami. No po pierwsze, żeby nie robić szachów Stauntona, bo to się kojarzyło z burżuazyjnym tym lordem angielskim XIX-wiecznym. No a po drugie, żeby nie krzyż, bo to się z religią kojarzyło. Więc niektóre te zestawy szachowe wcześniejsze, w sensie no XX wiek, Polskie, socjalistyczne czy radzieckie, no to po prostu może stąd króle nie mają krzyżyków. No a tu ten numer 7 czy numer 6 Stauntony epoksydowe, to są z takich różnych kompletów z wcześniejszych, znaczy no z PRL-u, takich domowych szachów czy kawiarnianych zestawów, żeby tu pokazać proporcje, jakie to jest duże, a tamto jakie małe. No i to przynajmniej łatwo odróżnić tymi główkami w innych kolorach, że to goniec jest, a nie pion. No i tak to wygląda. Jeszcze jakąś linijkę przyłożymy. No taką linijkę przyłożyłem. Szachownicę numer 5, czyli to są pola po 5 cm, czyli można zmierzyć. Ta szachownica polska, no poniżej 20 na 20 cm, to jest jakieś 16, 18 cm na 18 cm, a ta radziecka ma mniej niż 15, jakieś 12 cm w bok. Więc to jest takie niewielkie. No i porównajmy ustawione. To żeby pudełko się nie rozerwało. No można grać w kloca na dwóch szachownicach. Te by tutaj też nie ginęły. A może bez przesady. Czyli ile to jest szachownic? 3 szachownice. Jedna drewniana, dwie plastikowe, magnetyczne. No i to jest taka alternatywa współcześnie dla tych szachów mobilnych, no elektronicznych, komputerowych, przeglądarkowych, bo jak w pociągu nie ma internetu, no a coś takiego, ten co ma ruch, to trzyma, podaje temu drugiemu, chyba że jest zegar szachowy, no ale to w pociągu niewygodnie. No i można grać. Analogowa gra współcześnie, no szachy mają coraz większą popularność, wracają do łask po prostu. No to jeszcze pomyślałem, żeby tutaj do tych rekwizytów dołożyć zegar szachowy radziecki, podobny do tych, co jedna pani Ola z Torunia nam w darowiźnie jako stowarzyszeniu przekazała, co jeszcze nie jest odebrany. No to jest przykładowo ile, jakieś 3 minutki. Sprawdźmy, czy tyle będzie. Czyli damy bliżej, jak to się takie zegary obsługiwało.
Ważne jest to u góry, przełącza się. To się zawsze mocno waliło, żeby szybciej przełączyć ten mechanizm mechaniczny. No i ten włączył, to idzie temu. Idzie, idzie, zanim się ta wskazówka ruszy, to ta mała jeszcze patrzymy na sekundową, ta jest minutowa, ta jest godzinowa. Powinna być ustawiona taka sama godzina na obu zegarach, białych i czarnych. Tu jest inaczej, bo tu dochodzi ósma, a tu jest po dziewiątej, bo już opadnięta chorągiewka. No a tu widzimy, jak ona się podnosi, to się zmniejsza czas. Jak już ona wisi, zobaczymy za chwilę, to będzie tego czasu mniej. No oczywiście w takich magnetycznych szachach taki zegar szachowy to trochę duży, no ale jak przynajmniej od takiego rozmiaru by były figury, najlepiej tutaj obciążane, no to można grać. Albo właśnie magnetyczne, jak w przypadku pociągów, czy na statku, czy na plaży. Chociaż na plaży to może pospadać. To nie są magnetyczne chyba na plaży obowiązkowe. No ale lepiej magnetyczne niż nie, jeżeli mamy możliwość. Właśnie częściej takie małe bywają magnetyczne niż takie większe szachy, no ale też by można było. No spróbujmy tu podkręcić troszkę czasu, żeby pokazać, jak to opada. Teraz jest 2 minuty. Teraz, o, spadła. Ten dźwięk, żeby jeszcze sprawdzić. Tak, żeby tu, dobra, jest koło pół minuty, zobaczmy. Teraz koło 15 sekund, 10 gdzieś na oko. O! To opadnięcie. No niektórzy podobno to wychwytywali słuchem. Jak się czas u obu skończył, no to jest remis i to trudno w takim przypadku dokładnie stwierdzić, komu wcześniej. W tym przypadku widać, że temu skończył się czas wcześniej, temu trochę później, no ale to większa magia była w tych zegarach elektronicznych, znaczy się w tych mechanicznych, choćby przez to, że to tykanie, takie jakieś jak niby bomba, niby zegar, magia tego dźwięku, a po drugie, no częściej były remisy, bo jak kilka sekund różnicy w tym spadnięciu obu zawodników nie zauważyło, no to sędzia siłą rzeczy rozstrzygał, że jest remis, a teraz w zegarach elektronicznych łatwo sprawdzić, komu wcześniej zegar, no czas się skończył, bo to na wyświetlaczu można odczytać nawet po skończeniu się czasu obojgu. No to tyle. Aha, no i tu jest napisane Jantar. Jantar to znaczy też bursztyn. Taka ciekawostka. W cyrylicy napisane J, N, T, A, R. W językiem pisanym cyrylicą rosyjską Jantar. To była firma Jantar, gdzieś tam na Uralu czy za Uralem robili takie zegary. Nie wiem ile, ale myślę, że dziesiątki albo setki tysięcy. Jak to z tyłu wygląda? Z tyłu to wygląda tak.
Tym się nakręca, tym się blokuje, no a tą plastikową się nakręca. Tu jeszcze można ustawić na środek, żeby było jak szybko leci czas jednemu i drugiemu zegarowi. To powinno być jednakowo ustawione. No i oczywiście można rozkręcić i tam jak w środku coś się dzieje, to łatwo jest naprawić. Jaki gruby plastik, tak to z boku wyglądało. No jest coś takiego magicznego w tych zegarach. Oczywiście nie chodzi o poprawność polityczną, nie? Bo w tych reklamach z szachami to nieraz taki zegar, no to trochę nie fajnie się kojarzy. W czasach współczesnych takie rzeczy związane z dawnym blokiem wschodnim. No ale w większości klubów Europy Środkowej i nie tylko wschodniej, no to na wyposażeniu wielu klubów one były częściej, bo były tańsze. No i od tych zegarów niemieckich Garde były bardziej popularne, częściej dostępne i po prostu tańsze. No i też są takie harpagany, takie trudno je zniszczyć. Aha, no i na końcu można by zapytać, czyli co Państwo sądzicie, czy co uważacie, ci co to obejrzą do tego momentu, czy warto byłoby organizować takie retro turnieje, no na takich drewnianych zestawach i z takimi zegarami radzieckimi, czy po prostu mechanicznymi zegarami takie turnieje, bo teraz jest coraz mniej takich sprzętów, tego sprzętu i żeby takie właśnie, żebyśmy robili, żeby ktoś to w ogóle grał, żeby to było wizualne, widowiskowe, takie retro turnieje, retro szachy, retro zegary na starym sprzęcie. Proszę w komentarzach pisać.